No siemanko, siemanko, zaczynamy trzecią część Q&A, także kontynuujemy wasze pytania, raczej ja będę kontynuował odpowiedzi na wasze pytania, także lecimy. Pytanie, co ciebie zachęciło, by założyć kanał i nagrywać gameplay z FPS-ów? Co mnie zachęciło? W sumie to nie wiem, spodobało mi się, jak inni ludzie nagrywali te filmiki, nie wiem, tam Joke, Maniak, Świder, Devil, Fancik, jak oni to nagrywali, jak im to fajnie dosyć wychodziło, jaki był fajny odzew tam. Chciałem też mniej więcej założyć swój kanał, spróbować, jak to mniej więcej wygląda i też, wiecie, ogólnie chciałem być w jakiś sposób rozpoznawalny na tym polskim FPS-owym chociażby YouTube. Chciałem założyć swój kanał, być tam, no taki, no nie oszukujmy się, w miarę sławny. Teraz to troszeczkę tak dziwnie brzmi, ale jak zaczynałem, to takim jeszcze miałem rozumowanie. Po części wyszło, bo mam no, nie najgorszy wynik 500 widzów jak na Call of Duty, <laughs> sorry, na ten moment na polskiej scenie to jest naprawdę dosyć spoko jak dla mnie. Także ogólnie zachęcili mnie inni ludzie i tak naprawdę chciałem spróbować i jakoś tak, no, w miarę osiągnąć sławę, co jest dosyć dziwne. A czemu gameplay z FPS-u? Ponieważ grałem w Call of Duty i ludzie też nagrywali te Call of Duty, Battlefieldy, komentarze dogrywane, co mi się spodobało, dlatego też tak właśnie zrobiłem. Kolejne pytanie, jak wiele czasu z życia zabrało ci zdobycie takiego skilla, jakiego teraz posiadasz? Oj kurde, jeżeli chodzi o Call of Duty, to mam, tak jak mówiłem, około 2000 godzin, ale jeżeli chodzi o same multiplayery, to mam około 1400, ale ogólnie to liczone jest od koda czwórki aż do Ghosta, więc nie możemy tutaj jednoznacznie powiedzieć, że wszystkie Call of Duty są takie same, bo tam ogólnie movementy w kodzie piątce, w BO1, na przykład w MW3 są zdecydowanie inne, troszeczkę inaczej się gra, strzela i w ogóle jest po prostu inna mechanika rozgrywki. Także ogólnie, no po 1000, no ponad 1000 godzin zdecydowanie, jeżeli chodzi o same multiplayery, ale tak jak mówiłem, w Call of Duty ogólnie, licząc zombiaki i tam single i w ogóle, to około 2000 godzin mam plus minus, nie no, raczej troszeczkę mniej, 1950, coś pod 2000. A w Battlefieldzie plus też mam jakieś tam, no nie wiem, z 900 godzin trójce i czwórce, jeszcze BC2 do tego, oj, to może 1000 godzin też w Battlefieldzie, w multiplayerach mam. Czy kiedykolwiek zaruchałeś? <laughs> Niestety nie, jestem prawiczkiem. <laughs> Dobra, lecimy dalej. <laughs> Kolejne pytanie. Jakie masz plany na przyszłość? Co będziesz robił po szkole? Jakie mam plany na przyszłość? Co będę robił po szkole? Po szkole chciałem pójść zdecydowanie, czyli po liceum chciałem pójść zdecydowanie na jakieś studia, nie wiem, dziennikarskie, być może jakieś historyczne, ponieważ no, jestem w miarę dobry z historii. Także coś właśnie jakby to kurde powiedzieć, jakiś krok chciałbym właśnie zrobić w tym kierunku, właśnie, nie wiem, coś w stylu jakiś kierunek historyczny, bądź właśnie też jakieś studia dziennikarskie, ponieważ to mnie w tej chwili rajcuje i kręci. Tak naprawdę, gdybym się nie zaczął uczyć historii w trzeciej klasie, to pewnie poszedłbym na informatykę, a tam jest matma, fizyka i takie tam kurde obliczenia, z czego bym zdecydowanie sobie nie poradził raczej, bo tam jest strasznie zaawansowana fizyka i matma, z tego byłem strasznie słaby, uwierzcie mi.
Także, kurde, postanowiłem się pouczyć troszeczkę historii, co mi wyszło dosyć naprawdę na plus, bo miałem piątkę na koniec gimbazy. Ale też spodobał mi się ten przedmiot, bo naprawdę jest dosyć łatwy do nauczenia. Jeszcze miało się takiego zajebistego nauczyciela jak Mirka, którego pozdrawiam, który naprawdę wszystko zajebiście tłumaczył, wszystkie zajebiste notatki dawał do zeszytu, to naprawdę wszystko się lajtowo uczyło, tak więc... Historia to jest jeden z przedmiotów na dziennikarstwo, więc dlatego wybrałem ten kierunek, a z Hiry się czuję mocny. I no i w sumie jestem dosyć mocny. Twój wymarzony zawód? Tak jak mówiłem, nie wiem, praca w dzienniku, praca w radiu, jako, nie wiem, dziennikarz, jako, nie wiem, reporter, coś w ten deseń, a jako komentator, to by było naprawdę bardzo i to bardzo sneaky, chciałem to robić. Jak się zaczęła twoja kariera na YouTube? No, zaczęła się tak, że zacząłem jakieś tam nagrywać kiedyś już na starym kanale Let's Play z Arcania Gothic 4, tam też był Upadek Setarif, Bad Company 2, także tak to się potem zaczęło, potem założyłem, czyli na starym, sorki, na starym kanale nagrywałem jeszcze gameplaye z FPS-ów z komentarzem dogrywanym, potem założyłem ten kanał specjalnie właśnie do tych komentarzy, nowy kanał chciałem założyć, no i tak to się zaczęło, że po prostu chciałem nagrywać coś tam na YouTube'a. Jakie masz plany po liceum? Tak jak mówiłem, studia jakieś tam. KNP czy PO? Nie interesuję się polityką, także nie pytajcie się mnie o to, nie lubię polityki zdecydowanie, nie mam zamiaru się tym interesować. Ile miałeś dziewczyn, ile się trwał twój związek? No dziewczyn miałem kilka, przeważnie to było w gimbazie, związek, nie wiem, trwał średnio może z tydzień. <laughs> Bardzo, bardzo dużo musi się przydać, nie? Ale to ja się tak naprawdę nie angażowałem zbytnio, ponieważ jak tam, nie wiem, jakieś dziewczyny, w sumie to bardziej dziewczyny chciały ze mną chodzić, chociaż też byłem w kilku zapatrzony. Ale to wiesz, uwierzcie mi, że w takim wieku to jest raczej zauroczenie zbytnio. No i minęło mi one po jakimś czasie, a bardziej dziewczyny chciały ze mną chodzić niż ja z nimi, więc nie zależało mi zbytnio i potem one ze mną zrywały przez SMS-y. <laughs> Żartowałem. Nie no, w sumie tak było, ale moja reakcja była troszeczkę taka pojebana. Dobra, lecimy dalej. Co sądzisz o homoseksualistach oraz transwestytach? Co do transwestytów, to oni są jacyś popierdoleni, kurde, debile. A co do homosiów, to w sumie nic do nich nie mam, ale wkurwiam, że robią jakieś tam, nie wiem, manifestacje, jakieś marsze, w ogóle w pizdu takich główien robią, tak naprawdę oni pogorszają swoją opinię publiczną o nich samych przez takie gówna. Ale w sumie jebać pedałów. Ulubiona broń w życiu realnym. Kurde, w życiu realnym żadnego... Nie, trzymałem jakieś tam dwie bronie, ale nie pamiętam już ich nazw, jakąś tam snajperkę i pistolet. Nie wiem, może MK? G36. Oczywiście tych broni nie trzymałem, ale z moi znajomi chodzą niektórzy na ASG, mówili, że naprawdę dosyć spoko są te bronie. Lecimy. Kolejne pytanie. Lubisz masło? Zdecydowanie lubię masło. Masło roślinne jest naprawdę zajebiste, jak wcześniej mówiłem. Jaki jest twój ulubiony film pornograficzny? Myślę, że te z Sashą Grey są naprawdę dosyć fajne. Dlaczego nagrywasz FPS, a nie na przykład pornole? Ponieważ pornoli nie dałoby się uploadować na YouTube i YouTube by mnie zbanował. A poza tym musiałbym być jakiś, nie wiem, jak to się... Kurde, jak to się nazywa teraz?
Fuck, jak to się nazywa? Muszę sobie przypomnieć teraz 10 minut później. Musiałbym... A, reżyserem pornograficznym. O, jakoś, nie wiem, idę niestety na dziennikarstwo. <laughs> Na chuj ci tak grzyby. Wsadzę w dupę dzieciom, lubisz Minecrafta? Nie. Minecrafta mówimy, nie, nienawidzę tej gry, mam ją w dupie, to jest gówno totalne. Jak skuteczne jabłko? Nie wiem, nie wiem. Co sądzisz o motocyklistach? Są spoko, nic do nich nie mam, fajnie, że się interesują, nie wiem, czymś tam. Miały swoje hobby, także jest spoko. Czy masz jakieś zwierzątko? Jeszcze nie, to po co ci ona, jeśli tak, to dlaczego? Mam dwa psy, mam też... No, nie wiem, gdzieś tak z kilka kotełsonów. Po co mi te zwierzęta? No, żeby mieć, żeby nie wiem, czasami wyjść sobie na podwórko, pogłaskać, pobawić się. To naprawdę zwierzaki są dosyć spoko. Podobają ci się murzynki? Nie! Polki for the win. Polki są najładniejsze. A może murzyni? Pedał. Nie, też nie. Zdecydowanie, zdecydowanie. Chciałbyś być murzynem? Zależy, z jakiej strony będę na to patrzeć, bo murzyni muszą dużo pracować, są też nielubiani, wszyscy wyzywają ich tam nyga, no, murzyn czarny w ogóle, te gardzą <laughs> ludzie nimi, nie wiem w ogóle skąd się wziął ten trend na to. Ale też z drugiej strony ponoć na biologii nas uczono, że murzyni mają największe kutasony, także no nie wiem, ale chyba bycie białym jest dosyć spoko. Także nie, jak się mówi, chyba raczej murzynem. Co sądzisz o rasistach? Nie wiem, w dupie mam rasistów, nic o nich nie sądzę i no i tyle. Chociaż w sumie jeżeli na przykład, nie wiem, tam nienawidzę jakiegoś kraju, no to chyba w sumie miałem jakieś powody, tak samo jak ja nie lubię Niemców. Nie oszukujmy się, to co było w 39, no to to było i na to historia mi troszeczkę nie pozwala, by ich zbyt nie lubić. Zaraz powiecie, o Jezu, przecież ciebie nie było w 39, no tak, ale tam przecież mój dziadek, mój pradziadek też tam walczył na tej wojnie, tak więc coś troszeczkę tam wiem z opowiadań, także ogólnie mam taki wstręt do Niemców, ponieważ jestem patriotą. Ale niektórzy Niemcy są w miarę ogarnięci, także no tak naprawdę nie mogę mieć teraz pretensji do tych Niemców, ponieważ to nie oni zrobili to 70 lat temu ponad. Ale dobra, to jest mało ważne, nie będę się o tym rozgadywał, bo zaraz będą jakieś sensacje. Kto jest twoim idolem politycznym? Janusz Korwin-Mikke! Nie, nie interesuję się polityką, ale on jest chyba dosyć spoko. Chociaż nie, on jest debilem, ale jakieś tam filmiki nam dyrektor pokazywał, mieliśmy z niego beka, on jest debilem totalnym. Ile masz włosów? Chociaż nie, jeszcze był jakiś tam polityk, którego zaprosili do Polsat News, coś tam była jakaś sprawa i reporterka się go pyta, na żywo to było. A co pan o tym sądzi? On? A ja mam to w dupie. Kiedyś <laughs> na fanpage'u to publikowałem, naprawdę fajny filmik, miałem z tego bekę. Ile masz włosów? Pizdu dużo. Kolejne pytania.
Powiedz w końcu, z jakiej mieściny jesteś. O, jestem z okolic Dąbrowy Białostockiej, o ile komuś to coś mówi. Liczysz, ile masz kemów, mabów itp., jak tak, to ile kemów mam? 91 w tej chwili chyba. Mabów 63, nuklearów mam chyba 4, a tych nuków mam, no nie wiem, 10, 20 dokładnie, nie wiem, ale coś w ten deseń. Oj, to dawno jeszcze było, za czasów Ford Delta je wbijałem. Czekasz na nowego koda, czy raczej masz już dość tej serii? No, czekać to może nie czekam, nie jestem podekscytowany, jak ta gra wyjdzie, to oczywiście sobie ją kupię, nawet w edycji Day Zero, żeby zagrać wcześniej, żeby obczaić tą grę wcześniej, żeby też również dla was nagrać coś jeszcze dzień przed premierą. Ogólnie nie czekam na tą grę, nie jestem nahypowany, mam tak naprawdę słabe, słabe uczucia co do niej, ponieważ nie podoba mi się strasznie ta gra, oj, strasznie mi się nie podoba. Czekasz, sorry, to już pytanie już było, co byś chciał osiągnąć w Ghost najbardziej, jakiś quadcam czy super unikat typu knife cam? Szczerze to nie wiem, szczerze to nie wiem, chyba najbardziej chciałbym triple KEM Strike'a osiągnąć, mam dwa double solo, mam też jednego doubla z teamem. Ale ogólnie chyba tripla naprawdę chciałem bardzo i to bardzo fajnie, czyli chciałem osiągnąć bardzo, bardzo fajnie byłoby, jakbym coś takiego właśnie zdobył, bo w tej chwili w sumie no to byłoby fajne, ale w tej chwili dążę do KEM Strike'a z każdym szturmówką, z każdym SMG, ale jeżeli chodzi o taki super fajny KEM Strike, to myślę, że triple KEM Strike, albo nie wiem, albo jakiś knife cam. No z knife'em nawet sobie ostatnio ćwiczyłem, powiem wam szczerze, i coś tam udawało mi się jakieś 30 kili zdobywać na dominacji, więc no kto wie, kto wie, popróbuję sobie nożem, fajnie by było, nie wiem, z jakimś pistoletem wbić, być może jakimś shotgunem z tłumikiem, albo tripla, to bym zdecydowanie chciałbym zrobić coś takiego. Co myślisz o Podlasiu? Podoba ci się ten rejon? No to jest dosyć fajny rejon, wszyscy uważają, że o Jezu, Podlasie jakieś wypizdowie koło Rusków, pewnie bieda, ale ogólnie to jest naprawdę bardzo fajny rejon, dużo lasów, jest naprawdę dosyć zdrowo, fajne miejsca, dużo zabytków, naprawdę polecam ten rejon. Mieszkam tutaj, więc coś o tym wiem, naprawdę bardzo fajnie się tu mieszka. Ulubiony film, książka, potrawa, gra, sport, zwierzę, tą. Ulubiony film, myślę, że Rec 1. Książka, <laughs> książek nie czytam zdecydowanie, więc tutaj ci nie powiem. Oj, nie lubię czytać książek. Potrawa, nie wiem, spaghetti jest spoko, pizza, kebaby, to lubię. A gra, myślę, że ogólnie seria Call of Duty, Modern Warfare 3 chyba tak najbardziej, albo Battlefield 3, między tymi dwoma grami bym się naprawdę spierał, bo w tej gry naprawdę mi się grało bardzo, bardzo przyjemnie, mi się podobały. Sport, piłka ręczna, jakbym miał wybierać ten swój ulubiony. A zwierzę to myślę, że pieseły są dosyć spoko. W ogóle po co mam taki kanał na YouTubie, wpiszę sobie na YouTubie Gardea 23 czy coś takiego, jest taki fajny pieseł, typek robi kanał o dwóch piesełach, a w sumie o takim jednym głównie, o miszce, także <laughs> wpadnijcie sobie na ten kanał, naprawdę, na pewno jak obejrzycie sobie kilka filmików z udziałem tego psa, to wam to poprawi humor, uwierzcie mi.
Okej, lecimy dalej. Którego youtubera najbardziej lubisz ze względu na komentarz? Ze względu na komentarz najbardziej lubię Olka aka Wuzeja, ponieważ on ma zajebisty komentarz, fajnie mi się jego słucha, fajną ma dykcję, fajny ma głos, no i ogólnie spoko jest typek. Lubisz ze mną pykać Ghosta? No, fajnie się z tobą gra Cyców Ghosta, naprawdę fajnie, tylko jakbyś jeszcze więcej się odzywał na TS-ie, naprawdę nie wstydź się, gadaj z nami na TS-ie, będzie naprawdę zdecydowanie lepiej i fajniej. Jaki jest twój ulubiony full team na Ghostie? Wymień 6 osób. Oj kurde, w sumie, no nie wiem, nie będę wymieniał, ponieważ jak wymienię kogoś, o kimś zapomnę, to będzie ktoś ten urażony, ale ogólnie jak jest jakiś full party, to gram właśnie przeważnie z tym full party, jeżeli nie, to gram sam, gram nie wiem z kim popadnie, kto gra w tej chwili w Ghosta, właśnie z tymi osobami będę grał, tak? Co w najbliższym czasie zmieniasz w swoim sprzęcie do grania? W najbliższym czasie to zdecydowanie chcę sobie kupić kartę dźwiękową, co myślę uczynię gdzieś tak we wrześniu, październiku, myszkę, klawiaturę i kiedyś tam, kiedyś tam, ale to naprawdę w dalekiej przyszłości, może za rok, kartę graficzną zdecydowanie. Kolejne pytanie, pierogi czy kluski leniwe? Kurde, chyba klusek leniwych nie jadłem, ale chyba jeżeli kluski leniwe, to to, o czym myślę, to są dosyć spoko, ale jeżeli to nie jest to, to nie wiem. Chyba pierogi, raczej powiem pierogi, bo nie jestem pewien, co jest właśnie, co to są właśnie te kluski leniwe, także raczej pierogi z serem są dosyć spoko. A kolejne pytanie, czy zarabiasz jakieś pieniądze na swój sprzęt, czy na przykład mówisz rodzicom i oni ci kupują? No powiem ci, że no jak nie wiem, chcę coś kupić do kompa, jakieś słuchawki lub coś, to zdecydowanie duszę rodziców, proszę naprawdę rodziców, żeby mi dali te pieniądze, ja potem w jakiś sposób tam się im odwdzięczam, nie wiem, pomagam im przez jakiś czas dosyć ciężko i no można powiedzieć, że w jakiś tam sposób się im odpłacam za to, że oni mi coś tam kupił do kompa. W sumie to głównie mama. <laughs> O kurde, o ile mama włożyła hajsu już tego w ten komputer, naprawdę pozdrawiam ją. Jest zajebisty, zajebiście jest mi taką mamą, tylko poprosisz tam, nie wiem, ileś tam hajsu. Oczywiście raz na jakiś czas i ona coś tam postara się załatwić i kupuje już jakieś tam fajne nowe rzeczy do kompa. Właśnie dzięki niej mogę w tej chwili grać w Ghosta, mogę też nagrywać tego Ghosta, także jest naprawdę fajnie. Ogólnie to tak jak mówiłem, no proszę rodziców zdecydowanie, w tej chwili nie mam swojego źródła zarobku, chociaż ludzie już w tym wieku zarabiają, ale jakoś jestem strasznie, strasznie leniwy i tego nie robię. No i cóż, trzecia część Q&A za nami, tak jak mówiłem, będę starał się nagrywać to mniej więcej po 15 minut, także już 15 minut za chwilę minie, tak więc nagramy aż 4 części Q&A, to naprawdę będzie totalnie kurewsko, jebitnie, zajebiście, specjalne Q&A, także czwarta część już jutro. Dzięki za uwagę w trzeciej części, no i do kolejnej części. Keep calm, cześć!